Cześć moi drodzy. Witajcie w kolejnym filmie. Mamy taki zarośnięty teren, więc może jakoś spróbuję się przedrzeć, bo tutaj jest coś, co nas interesuje. No, to kiedyś była fontanna zapewne. Nas interesuje ten obiekt, ale teren jest mega zarośnięty. Spodziewałem się, że będzie zarośnięty, ale nie aż tak. No to tutaj nie zobaczymy nic, trzeba będzie uruchomić wyobraźnię. A to, moi drodzy, jeżeli uda mi się tam przedrzeć w jakiś sposób, jak myślicie, tędy, tędy? Spróbujemy tędy. To jest na pewno ten budynek. Ciężko powiedzieć, żebym komuś nie wszedł na teren, ale wejście chyba jest z drugiej strony. Więc musimy się wrócić. Płot jest oczywiście. Jest dziura w płocie, więc wejście od strony drogi jest bezproblemowe. To była część ogródka zapewne. Czy nam się uda wejść do środka? Bo to kompletnie nie przypomina. Okej. Chyba że to jest ten dom służby. Bo ogólnie jesteśmy w willi dziada. A pan dziad to był pseudonim od polskiego gangstera, który nazywał się Henryk Niewiadomski. Czy ja tutaj kogoś nie obudzę? O, ale fajne.
Jeszcze się kuchenka została. No, dla bezdomnego idealne miejsce. Fajne kołpaki. Dobra, ale wracając do tematu. Henryk Niewiadomski, z którego to mamy roku 98. Nie wiem, kiedy to zostało opuszczone. Nie wiem nawet, czy on tutaj zamieszkał tak w ogóle. No to wiecie, pranie brudnych pieniędzy. Może odkupił to albo dostał za długi od kogoś. Nie wiem, czy on tu nawet mieszkał tak naprawdę. Pełno gazet, alkoholu. Ale mamy kuchenkę, szafki. I to mi wygląda właśnie na taki domek ochroniarza. Bo jego willa jest chyba tam. Ogólnie Henryk Niewiadomski uważany był za przywódcę gangu wołomińskiego, ale chyba mu tego nigdy nie udowodnili. I z tego co pamiętam, o, łazienka, da się tam wejść? Nie, zamknięte. Zamknięte, ale wanna jest. No to może faktycznie takie pomieszczenie, taki domek. Na bogato widać od razu. Szkoda, że to jest tak zarośnięte, bo to z jednej strony ma swój urok, z drugiej to wy też nie widzicie może ogromu tego miejsca. No dobra, ten mały budynek mamy odhaczony. No a ja nie potrafię opowiadać historii, bo raz mówię o tym, potem przerywam, potem znowu opowiadam. Henryk Niewiadomski zmarł w 2007 roku i od tego czasu chyba w areszcie zmarł na zawał, czy tam w więzieniu na zawał. Jego starszy syn został zamordowany kilka lat wcześniej. Mnie zaatakował jakiś pająk. To znaczy, że tu nikt nie wchodził. No dobra, no ale wejście mamy na bogato. No szkoda, że nie zobaczycie. Wiecie, gdyby nie było tak zarośnięte. Zobaczcie, jakie tu jest wejście. Tam jest balkon. Piękna weranda. Super. Tutaj raczej już się nic nie znajdzie. Takich fajniejszych rzeczy. No tutaj każdy, kto mógł, to już to przeeksplorował. Ale przynajmniej zobaczymy, jak gangster sobie żył. Na bogato. Chociaż mógł tu tak naprawdę nigdy nie mieszkać.
Ale miałem ten punkt wpisany w nawigację jako w drodze do centrum Warszawy. Więc jedno z takich miejsc urbexowych, które wydaje mi się, że warto zwiedzić. Trzeba by tu było przyjechać, jak nie ma tak bujnej roślinności. Ale będziemy zgadywać, co to jest za pomieszczenie z kominkiem. No ładnie to wygląda, ładnie. Mnóstwo okien. Tutaj wyjście na taki tarasik z drugiej strony. Bo ogólnie ja wszedłem od tyłu jak gdyby. Bo tutaj chyba w ogóle nie da się wejść. Bo jest strasznie zarośnięte. To cud, że w ogóle tą fontannę znaleźliśmy. Też jest taka charakterystyczna. No i o, jakie płytki ładne. Piękno architektury docenimy. No i ja wam niestety... O, jakie patchworki na ziemi. Heksagony, patchworki. Mnóstwo pomieszczeń, to jest dopiero parter. Oczywiście wszystko, co się dało potłuc, zostało potłuczone. No ładnie, ładnie. Czekajcie, tędy żeśmy weszli, czy nie? Trochę się pogubiłem. Tędy też jest jakieś wejście, wyjście. Ta, tędy wchodziłem. Tak czy nie? Nie, niemożliwe. Nie kojarzę tego wejścia. Wygląda identycznie. Robimy kółko tak naprawdę, więc to jest druga strona. Gangsterzy żyją na bogato, wam powiem. No, super. Nie wiem jak wy, ale mimo takich zniszczeń, zarastania tego obiektu. Okej. Mamy wejście na górę. Mamy wejście do piwnicy. Spoko.
Ale sobie tutaj ładnie można było żyć. Zrobione z rozmachem. No, życie gangstera. Czasami krótkie, ale na bogato. No ale akurat Henryk Niewiadomski zmarł na zawał serca. Więc powiedzmy, że to z przyczyn naturalnych. Nikt go nie zastrzelił, nikt go nie zabił. No dobra, myśmy zrobili kółko. Tak jest, poznaję tą puszkę. <laughs> Tędy wchodziliśmy. Więc zrobiliśmy kółeczko, tak, bo tutaj byliśmy. Więc to mamy odhaczone. Więc kierujemy się na górę. Na górę. A no właśnie, teraz mi się przypomniało, że gdzieś wyczytałem informację, co zresztą widać. Nie powiem wam konkretnie w którym roku, ale całe poddasze spłonęło w pożarze. Więc no to ogólnie już budynek chyba do rozbiórki jedynie. A myśmy mieli do piwnicy zejść, nie? Dobra, no ale jak już wszedłem na piętro, to zobaczymy piętro. Pójdziemy od prawej. Poddasze całe zawalone, w sensie strych. Nie wiem, czy ktoś podpalił. Może tak. No ciekawie, ciekawie. Ładnie zabudowana wanna. Kurczę, blacha, nie chciałbym hałasu narobić. Tak też nie ufam tej podłodze, żeby nie spaść piętro niżej. Byłby przypał, gdybym się połamał na urbeksie. No i tutaj widzę, już nikogo nic nie interesuje. Przypomnijcie mi, że jak będę wracał, żeby zejść do piwnicy. Bo to też jest chyba jedna z ciekawszych opcji. Może. O, tam ogólnie chyba ktoś mieszka. Tak blisko willi dziada. Fajnie. O. Nie wydaje wam się to dziwne, że w każdym pomieszczeniu jest wanna? Teraz tak skojarzyłem. Co o tym myślicie? Przecież tutaj to są trzy pomieszczenia, z czego dwa to jest łazienka. W sensie z wanną pomieszczenie.
Czy to przypadkiem nie miał być dom rozkoszy? Okej. Wchodzimy na dach, którego już nie ma. No. Trochę ryzykownie. Zobaczcie, jak to wygląda. Całe poddasze spłonęło. Nie ma już tak naprawdę nic. A, wydaje mi się, że ktoś podpalił. Tak mi się wydaje. Moi drodzy. Co, zejdziemy tędy? Tam się przyciskać nie będę. Miało być cicho. O, tutaj wszystko wynieśli. Tą blachę z tego dachu. No dobra, no wyżej nie wejdziemy. Parter mamy ogarnięty. Piętro ogarnięte. No ale to z tymi wannami to jest, powiem wam, hit. Napiszcie proszę, co myślicie. Ja się tak bardzo w historię nie zagłębiałem, ani w działalność pana Henryka. Więc tylko takie suche fakty, które gdzieś tam zapamiętałem. Ogólnie to chyba z wykształcenia był stolarzem. Też to zapamiętałem. Ale na stolarce się nie dorobił. Dobra, to pójdziemy teraz może do piwnicy, nie? Schody na dół poproszę. O, dobra. Idealnie. Uda się tam wejść, czy nie? No, a tutaj mi się wydaje, że te wanny w każdym pomieszczeniu nie są przez przypadek. Dobrze, że udało mi się tę fontannę znaleźć, bo powiem wam szczerze, to jest jedno z takich charakterystycznych miejsc. Charakterystyczne... Czekajcie. Jest niski strop, żeby mi się nie pierdyknął w głowę. Czy w piwnicy mamy coś ciekawego? Nie mamy.
Jest zdecydowanie ciszej. Dobra. Niżej chyba nie wpadnę, nie? Chyba nie. O czym ja to mówiłem? Aha, że ta fontanna. No to jest też taki charakterystyczny obiekt w tym miejscu. Tutaj mamy jakieś słoiki, spiżarnia. Dobra, żebym się teraz nie pogubił. Powoli, powoli. Powoli, powoli. Co my tu mamy? O, nic specjalnego. Nic specjalnego. Gdzieś tu jakaś data na czymś? Co? 2002. Tutaj 2001. Więc no ja nie pamiętam niestety, kiedy to zostało opuszczone. Może po śmierci jego? Wow. A tu miał garaż. Skubany. No ładnie, ładnie. No miejsce na pewno na dwa samochody. Takie większe nawet. No. Spoko. Spoko. Fajny garaż. Chciałbym taki duży garaż mieć. Minimum na dwa samochody. Heh. Tędy żeśmy schodzili. Tak. Skręciłem w prawo. Chyba tak. Tutaj mamy takie zalane pomieszczenie. Nic specjalnego. No tutaj musiał być... Ja wiem, że się powtarzam. Ale ja mam bujną wyobraźnię. I tu naprawdę musiało być ładnie. Przepych bogactwa. Tylko czy to?
Nie dotykam takich niepewnych rzeczy. Nic ciekawego tu nie ma. A tutaj co mamy? Jakieś takie dziwne pomieszczenia. Pod tą ziemią w piwnicy. Tutaj stolik do grania w karty. No powiem wam, gdyby się tak zastanowić, no to takie miejsce <laughs> podejrzane, nie? Niby willa, że na spokojnie sobie tu mieszka. Ja tu przypuszczam hazard, prostytutki, pranie pieniędzy. No kto ma w każdym pokoju wannę? Po co? Że jak wyjdziesz z jednego pokoju do drugiego, się ubrudzisz, żeby się umyć? No chyba nie, nie? Dobra, piwnice odhaczone. Więc szybko nam ładnie poszło. A dobra, ja zrobiłem kółeczko? Tak, kółeczko. Kółeczko, kółeczko. No to dobra. Mamy chyba wszystko. Piętro mamy. Ja bym chciał teraz wyjść tak samo jak wszedłem. O ile się nie zabiję. Balans na krawędzi. Tędy nie wszedłem, ale możecie mnie pokierować. Którędy wszedłem? Co? Tu na prawo? Tu na prawo. Tak? Puszka jest? Nie, to nie to miejsce. Tam. Dobra, fajnie nam poszło. Spory obiekt. Jak na willę. Tak, tędy wszedłem. Więc szkoda, że nie można jej tak fajnie ograć z zewnątrz. No ale zobaczcie, jaki tu jest dostęp w ogóle. Przez krzaki trzeba się przedzierać. Masakra, mam nadzieję, że kleszcza nie złapałem. Dobra, mamy willę dziada odhaczoną. Ja was nie będę dalej zanudzał moją bezsensowną gadką. Także jest super, jadę dalej. Po cichu wychodzę i się ewakuuję. Chyba że idziecie ze mną jeszcze. Co? Kawałek. To chodźcie. Zobaczcie, co ja dla was robię, jak się poświęcam. Przez takie krzaki. O kurczę, jaka tu satelita. Jaka antena, tu.
Spory miał ten ogródek, tą działkę. No jest tak zarośnięta willa, że tutaj no, pomieszczenie służby. Przypuszczam, że ochrona tutaj jego była, ochroniarze. No i ta fontanna. Tak sikało tutaj zapewne woda. No, obiekt nie do zobaczenia z zewnątrz. Ale poradziliśmy sobie. Dobra. Którędy ja wszedłem? Ej, szukajcie mojego wyjścia. Wiecie co? Myślę, że tutaj zakończę. Bo tutaj jestem przy drodze tuż, tuż, więc żeby nie robić przypału. Do zobaczenia. Cześć, trzymajcie się.